Tak, kochani, um, chciałam się z Wami przywitać nowego dnia. W zasadzie to jest dobrze po południu i już odpoczywam jakby. Natomiast to, co miałam dzisiaj i jaki ja miałam dzisiaj dzień ciekawy, co mi się przydarzyło, wkleję Wam tutaj teraz, bo nie rozpoczęłam w zasadzie vloga rano. Wkleję Wam to, to teraz. Najpierw Wam wkleję shortsa, takiego w zasadzie z pionowego używania telefonu, bo nie przyszło mi do głowy kompletnie, żeby nagrać poziomo w tym momencie, więc wkleję, wkleję tu jakby na chwilę shortsa, co mi się przydarzyło. Zresztą zobaczcie. A potem wrócimy z powrotem do, do teraz.
Do mnie się naprawdę dzisiaj chyba wszystko przy, przylepia. Nie dość, że z walizką idę. <laughs> Nie dość, że mam kwiatów tonę, to jeszcze koszyk mi się przylepił. Za darmo, ale jaki piękny. Chyba przyciągam te wszystkie rzeczy totalnie. A potem ktoś mówi, że, że ja specjalnie chodzę na szpermin, jak ja wracam z pracy. No zobaczcie, jaki piękny koszyk. Patrzcie tu. Arkorok, stary. Jak nie wziąć? No zobaczcie. Piękne, czerwone. Cudowne. Cztery sztuki, czyli tak w sam raz. Nie za dużo, nie za mało. A tu co mamy? Też jakieś piękne kubki. Wazon. Zobaczmy, co tu jest. Ritzenhoff, Matko Święta, no to nie jest tanie, naprawdę. To też jest Ritzenhoff. Ritzenhoff znaczy. To mamy coś tańszego. No szokujące normalnie.
Tak siedzę, moi drodzy, na, na dworcu, na przystanku, takim, takim, wiecie, na pociąg czekam. I jestem tak, że tak powiem, o, jak to nazwać? Obciążona? Chyba obciążona. Um, rzeczami, które ze sobą mam, to jakaś masakra. No mnie też się zawsze coś przylepi. Ale to mnie się tak przylepia, wiecie, tak, um, tak sympatycznie się przylepia, bo e, to są wartościowe rzeczy i ciężko je zostawić po drodze. A ktoś mi potem napisze pod filmikiem, że bo ja chodzę na szpermile. Nie, nie chodzę na szpermile właśnie. One jak, jakby same, same mnie znajdują. Nawet nie wiem, kiedy szpermil w ogóle bywa. I wracam z pracy i jest wystawka. I to taka, ludzie, taka. Jak wam pokażę, co ja dzisiaj mam ze sobą. To jest jakaś masakra normalnie.
Ludzie wyrzucają po prostu co popadnie. Jest im wsio ryba, kompletnie. Nagram wam, bo teraz jest mi ciężko. E, pokażę wam troszeczkę, ale czekajcie, muszę obrócić kamerę. Bo tutaj mam część tych rzeczy, bo jeszcze mam, e, jeszcze mam więcej. Pokażę wam w domu, co ja znowu natargałam. A wieje, zresztą widać, <laughs> jak wieje. E, ogromnie wieje i w ogóle poprawiło mi humor totalnie to wszystko. E, to szok, po prostu szok. Cieszę się, bo to takie, wiecie, znajdki, które cieszą, cieszą oko. Można po prostu umyć. To są tak trwałe rzeczy. Nie patrzcie na moją fryzurę w tej chwili. Tak trwałe rzeczy, że przetrwają jeszcze naście, dwadzieścia lat i nic im nie będzie. W naszym domku, że tak powiem, bardzo się przydadzą, bo my tak, jak wiecie, zamierzamy zjeżdżać na razie do Polski, więc jak on będzie częściowo wyremontowany i będzie szło mieszkać, to tam trzeba go jakoś wyposażyć, nie? Więc, więc takie rzeczy się przydadzą na pewno. Także do, to do później. Będę w domu do Was znowu mówić. Wiecie co? Wiecie co? Dalej czekam na ten pociąg, jeszcze nie przyjechał, ale tak powiem szczerze, macie czasami wrażenie, że ktoś ma e, takie e, nieczyste intencje. Siedział tu koło mnie taki młody człowiek, który wręcz się wiercił, tak jak ja ostatnio mówiłam o, o Mai, że się kokosi, nie, on się wiercił tak, um, tak aż um, powiedziała, no dziwnie, tak jakby czegoś, coś chciał zrobić, czegoś, um, um, nie jak to określić, wiecie, takie, takie ruszanie się noga na nogę, za chwilę tą nogę ściągał, stawiał normalnie, potem drugą zakładał, obracał się w tą, w tamtą stronę. Wiecie, jakie miałam dziwne uczucie? Serio. W końcu schowałam telefon do kieszeni e, porządnie i siedziałam, tak obserwowałam go, bo nie wiadomo, e, czego się człowiek może spodziewać, nie? Młody człowiek taki, wiecie, dwadzieścia kilka lat, nie? E, ciemne włosy, ciemna karnacja. Strach się bać czasami, naprawdę, ale popatrzcie, środek dnia, dużo ludzi na tym przystanku, więc raczej by nic nie było, ale miałam takie wrażenie, że coś chce zrobić, nie wiadomo co. Masakra normalnie. No na szczęście poszedł sobie. Masakra.
Jestem już w domu, nie patrzę na bajzel, bo dopiero weszłam, ale chciałam Wam po prostu opowiedzieć mój dzień, bo dzisiaj miałam taki dzień. Szok. Szok, od samego rana. Rano to w ogóle poszłam na ten, na autobus i e, to nie ja się spóźniłam na autobus, tylko autobus się spóźnił, on się spóźnił. I pojechaliśmy kawałek, a potem powiedział, że jest za bardzo spóźniony i, i ten. I musimy wysiąść e, i czekać na inny, jakby, nie? No to wszyscy wysiedliśmy, ja pojechałam dalej, pojechałam, znowu się przesiadłam, bo dzisiaj musiałam się przesiadać przez to, że on jakby nas wysadził po drodze, to musiałam się dwa, trzy razy przesiadać. I na dworcu jak wysiadłam, to mówię, mam jeszcze dziesięć minut do tramwaju, to sobie wejdę do Kika. W Kiku nie byłam naprawdę, oj dawno, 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 na pewno rok albo dwa lata, bardzo dawno nie byłam w Kiku. Do Teddy też bardzo rzadko chodzę, do, u nas mamy jeszcze Cejman, taki sklep. To są takie bardzo tanie w sumie sklepy, sklepy i w sumie wolę, wolę osobiście iść do używanego niż do takiego sklepu, ale dzisiaj weszłam, mówię, zobaczę co tam jest, skoro mam dziesięć minut czasu, to wejdę i zobaczę. I słuchajcie, były walizki, a ja a, potrzebuję walizka, w zasadzie my, bo e, niedługo jedziemy na urlop, a mam taką właśnie średnią walizkę, chyba tylko jedną, znaczy chyba, ta jedna, na pe- mam na pewno tylko jedną, ta jedna jest taka już Um, ryzykowna, żeby ją gdziekolwiek brać, więc yy, sobie myślę, kurczę, jak są te walizki, obejrzę sobie, może będzie fajna cena i ta taka z materiału fajna walizka, może będzie fajna cena, to może kupię, nie? Słuchajcie, żeby skrócić, przy kasie okazało, że jak założę kartę z Kika, to będę miała dwadzieścia procent, bo tam jakieś y, promocje wielkanocne już są. No to założyłam tą kartę z Kika na szybko, żeby mieć dwadzieścia procent, y, no i dostałam te dwadzieścia procent na tą walizkę i wyszło mi trzydzieści euro, dosłownie trochę ponad trzydzieści euro, więc super sprawa. To jest ta średnia, nie ta większa, tylko, ani mniejsza, tylko ta średnia. No i potem pojechałam do pracy, a przed pracą mam Pennymarkt. Tu u mnie też mam Pennymarkt, ale ten przed pracą ode mnie jest taki duży. Oni tam zawsze mają przed, jak się wchodzi do środka, to mają po lewej i po prawej stronie mają bardzo dużo kwiatów. U nas nie ma. U nas jest mniejszy Pennymarkt i on nie prowadzi jakby. I w tym e, mieli takie stojaki, wiecie, na których te kwiaty stoją w jakichś tam e, kartonach, nie kartonach. E, I w tym, e, w tych kartonach były wszystkie kwiaty, wszystkie sadzonki po dwa euro. I wam pokażę, co ja dzisiaj kupiłam. To jest po prostu szok. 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 <laughs> No nie mogłam nie wziąć. Teoretycznie na tym moim tarasie już nie powinnam nic, nic sadzać, bo nic sadzić, bo te, te kwiaty, sadzonki, one się rozkrzewią i będzie ich dużo, nie? Ale z drugiej strony mamy w Polsce ogród, którego trzeba, który trzeba zagospodarować i po prostu e, będzie gdzie co sadzić, co sadzić. A tak tam jak dzisiaj kupiłam te sadzonki, to nigdy nie kupię prawdopodobnie już więcej, więc je wzięłam. Pokażę je Wam po prostu.
Są takie trochę bidulki, o tak powiem. Nie są w najgorszym stanie, bo wiecie, jak to jest w takich sklepach, to tak jest w takich sklepach, że to tutaj źle widać, bo jas, za jasno. Słuchajcie, jak, jak się zamawia sadzonkę z internetu, z jakiejś szkółki, na przykład róż, to ta róża przychodzi, wiecie, zapakowana w, w specjalne jakieś folie, w specjalne opakowanie w środku, które tą różę utrzymuje, wiecie, w jednym miejscu, ma jakieś tam dodatkowe patyczki, żeby ona się nie przemieszczała w tym opakowaniu, po prostu cuda nie widy. Natomiast jak się kupuje w takich sklepach jak Penny Markt, czy jakikolwiek Lidl, nie Lidl, to często one tam stoją, aż padną. Nikt ich nie podlewa, nikt nie dba o nie, po prostu nie myślą o tym, nie mają czasu na to, być może sprzedawcy. I tak jest, tak też w tym Penny Markcie było, że ten stojak stał yy, i te kwiaty są, jakby sadzonki są w różnym stanie. Tu mam, słuchajcie, um, ja muszę sprawdzić, jak one się po polsku nazywają. I tu Wam napiszę na dole ekranu, co to jest za, za roślina po polsku. To piszę, że to jest Astilbe. Nie mam pojęcia, jak to po polsku jest, więc Wam napiszę, ale tak jak widzicie, wszystkie są po euro. I sadzonka wygląda tak, więc nie wygląda najgorzej. Następną jest, to są, czekaj, czekajcie, biskupie serca. Chyba to tak się po polsku nazywa. O. Po niemiecku płakające, płaczące serca. O, tak to można wytłumaczyć. Też po dwa euro, są wszystkie były po dwa euro. I ta sadzonka jest taka, widzicie, no malutka, ale zielona. Także wszystko ok. Potem mam jedną piwonię, to po niemiecku jest Pfingstrose. I ona też wygląda dobrze. I ma kolor taki, jest bardzo ładny. I mam na, na, na tarasie mam um, bordową i białą, a takiej nie mam, więc fajnie. I następną rzeczą, słuchajcie, jest kamelia. Nie wiem, czy znacie kamelię w ogóle. Ona tutaj sobie super radzi w Niemczech. Pewnie na Bawarii miałaby być może gorzej. Tu, gdzie my mieszkamy przy granicy z, z Holandią, jest cieplej. Tutaj nie ma takich zim jak, jak na przykład na Bajerach, jak w ogóle na dole Niemiec. Sadzonka nie lubi mrozu. Za bardzo nie lubi mrozu i pewnie w Polsce, podejrzewam, jest taka, hmm, może trzeba ją wynosić do szklarni na zimę, do jakiegoś, wiecie, ma się takie patio e, oszklone, e, albo na przykład trzeba e, jakąś tam fizeliną okrywać. Całkiem możliwe, że ona w Polsce by sobie nie poradziła za bardzo, ale ja jej tu widziałam na działkach, przed domami. Muszę Wam pokazać, być może wkleję Wam tutaj kawałek, jak one tutaj przepięknie wyglądają.
Po prostu cudownie. One tutaj tak pięknie kwitną i one kwitną w zimie właśnie. Więc podejrzewam, że w Polsce to chyba nie do końca by to wyszło. Ale dopóki tu mieszkam, to mogę, że tak powiem, za dwa euro mogę sobie, że tak powiem, nacieszyć, nacieszyć nią, nią oko, a potem się będę martwić. Ona powoli dość rośnie. Tą, którą widuję, w zasadzie dwa krzaki widuję, to one są takie mniej więcej, ja wiem, ile to może być, metr dwadzieścia mogą mieć, więc nie są ogromne. I zobaczcie, ona jest w całkiem dobrym, całkiem dobrym stanie. Być może, że w Polsce by sobie nie dała rady, chociaż tam, mówię, te rejony lubuskie nie są tak ogromnie zimne w zimie, jak na przykład na dole Polski, nie? Więc zobaczymy. Dobrze wygląda ta sadzonka. I słuchajcie, najgorzej z tych wszystkich sadzonek, sadzonek wygląda ta sadzonka. I Wy na pewno już wiecie, co to jest. To jest magnolia. I po prostu tu jest, ja ją wyciągnę, żeby Wam pokazać. Uda mi się to wyciągnąć, czekajcie. O, już sobie ją tu wyciągłam. Wyciągnę ją też z folii. I ona to jest w ogóle, według mnie powinna mieć więcej listków, jeżeli jest dawana do sprzedaży, a tu w zasadzie jest, zobaczcie, sam badyl, nie? Tu niby coś się dzieje. Tutaj, o, tu się coś dzieje i tu się coś dzieje. O, i tutaj też, widzicie, dwa. Ja ją zaraz te wszystkie rośliny mocno zamoc-, zamoczę do wody. Nie wiem, czy ją uratuję. Nie wiem, czy ją uratuję i czy ona jakby, um, no, wypuści te liście po-, porządniej. Zabierze się jakby do życia, zobaczymy, ale mówię, za dwa euro wolałam, chciałam prób-, wypróbować mimo wszystko ją uratować, bo, bo być może da sobie radę. Ona zanim, zanim będzie wielkim drzewem, to ona potrzebuje dobrych parę lat, więc y, może u nas na tarasie dwa trzy lata postać, czy tam cztery, a dopiero potem mogę ją przewieźć do Polski i posadzić jakby ym, w podłożu już stałym, nie? Także no takie zakupy. Myślę, że całkiem fajne. Te donice właśnie są po to, żeby je wszystkie przesadzić po euro dziewięćdziesiąt dziewięć w tym właśnie w tym kiku. Yy, także, także tak, myślę, że zakupy się dzisiaj udały. W ogóle dzisiaj miałam taki dzień. Yy, jeszcze wracałam, wracałam z, z tej pracy mojej już z tymi kwiatami, już z tymi donicami, już z tą walizką, którą też kupiłam. I patrzę, wielka wystawka. I teraz będę Wam tu gadać pół godziny. Wielka wystawka i to taka, że widać, po prostu widać, że tu leży coś ładnego, tu leży coś ładnego, tu porcelana, tu jakiś kieliszek czerwony. I, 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 i jak się nie zatrzymać? No jak się nie zatrzymać? Jeszcze koszyki były przepiękne.
Także zaraz Wam pokażę jeszcze, co na tym, co na tej wystawce przyniosłam do domu. Szok, normalnie szok. Dzisiaj miałam bardzo ciekawy dzień, taki kompletnie szalony, można powiedzieć. A więc tak, piękny pojemniczek, chociażby na e, jakąś sadzonkę kiedyś, jakaś kamionka, myślę. Bardzo ładny. Bardzo ładny. Tu mamy taki, Maja cichutko, tu mamy taki, taką, myślę, formę do zapiekania. Czekajcie, bo ona chce koniecznie marchewkę. Proszę. E, tak. Tu mam jeszcze dwie rzeczy, ale to są te dwie rzeczy są jeszcze, mam je gdzieś indziej też. Oczywiście zaraz sobie ten koszyk też w ogóle, zobaczcie, jaki fantastyczny koszyk. Dopiero co kupowałam koszyk na, na Flohmarkcie, że tak powiem. Ta misa to w ogóle też do zapiekania. Zobaczcie, Thomas Germany. Flam Fest, czyli można zapiekać w tym coś w piekarniku. Do tego mamy taką z jakąś francuską. Pili Wójt. Nie mam, nie wiem, jak to się czyta. Tutaj mamy też ta sama firma. Pokażę Wam. Pili Wójt. Nie wiem, czy to dobrze czytam, ale no trudno powiedzieć. To jest komplet, bo widać, że to jest komplet i to też jest ta sama firma. Także takie pojemniczki. Już Wam pokazuję resztę, bo resztę, resztę mam w walizce. No i już wyciągłam tę te resztę rzeczy, bo to nie wszystko, słuchajcie. Te tutaj rzeczy to nie wszystko. Wyciągłam sobie tą resztę jeszcze. Tu mamy takiego z drewna yy, śpiewak. Wydaje mi się, że to jest jakiś śpiewak. Tutaj ma jeszcze nuty, widzicie? Trzyma w rękach. Myślę, że to jest taka fajna ozdoba na, na święta, gdzieś na, do jakiejś dekoracji będzie na pewno bardzo fajna. Bardzo sympatyczny młody człowiek. Co ja tu jeszcze mam? Co tam było? W ogóle bardzo ciekawe rzeczy. To jest taka szarfa, widzicie? O taka tutaj. Też była tam, no to wzięłam. Może się kiedyś na święta przyda. Jest taka typowo świąteczna z choinkami. Dalej. Dalej mamy Arcoroc, z tego co pamiętam dobrze. Zaraz Wam pokażę, ile ja ich mam. Tam nawet papier był do pakowania, wyobraźcie sobie. Ja mam wszystko zapakowane w papier. Normalnie szok. I mam jeszcze inne takie filiżanki ze spodkami. Też je Wam za chwilę pokażę. Bo tu jest taki serwis świąteczny, widzicie? I jest pełny, kompletny, sześć sztuk. Normalnie szok. I ten serwis wygląda tak. O.
Ten serwis wygląda tak. Piękny. No śliczny jest ten serwis. Naprawdę. I to jest, słuchajcie, Anglia w ogóle. Wedgwood. Szok. Normalnie szok. I ktoś takie rzeczy po prostu tak wyrzuca. Torbę sobie ściągniemy. Słuchajcie, tego nie będę całego rozpakowywać. Tak jak widzicie, to jest yy, no takie, myślę, że do kawy. Jest to kawowy serwis i jest go sześć. Sześć filiżanek i sześć talerzyków. Taki typowo świąteczny. Taki koszyk, trochę wyglądający na chiński. Jakoś tak mi się kojarzy z chińskim. Być może coś tam było z chińskiego sklepu, gdzieś tam gdzieś kupiony był. Coś jeszcze mam, chyba to wszystko. Aha. I tych mam cztery. Też one są bardzo porządne. Ja je często na Flohmarkcie spotykam. Być może wyście też widzieli. W pięknym czerwonym kolorze. No cudowne. No powiedzcie, że te moje dzisiaj znajdki nie są w ogóle szokujące. Są szokujące, normalnie szokujące. Ktoś wyrzucił chyba całą piwnicę. Nawet były, widzicie, nawet były torebki jakieś, żebym mogła to sobie, żeby, żebyście wiedzieli, zapakować. Tu jest jakaś torebka, w zasadzie jak nowa, z Prowincjala. Ktoś opróżniał piwnicę i po prostu wywalił wszystko. Tu mam jakąś torebkę po, nie wiem, po jakichś butach albo po czymś takim. Nie mam pojęcia. Także ja sobie tam wszystko ładnie zapakowałam. Widzicie, jakie torebeczki? Jak nowe. Także ktoś miał ogólnie chyba porządek w piwnicy. W ogóle cieszę się z tego koszyka. Na, na wsi jak się mieszka, a my mamy dom na wsi, więc takie koszyki się zawsze przydadzą, więc fajnie. Myślę, że te znajdki to w ogóle jest sztos dzisiejszego dnia, naprawdę. Zaraz sobie to wszystko pięknie umyję w, w zlewie, nie będę tego wkładać do zmywarki, bo nie chcę, po prostu umyję sobie ręcznie w zlewie i, i dopiero potem mogę do zmywarki jeszcze raz wsadzić. O.
Tak, kochani, tutaj zrobię przerwę, zrobimy sobie jakby um, koniec tego vloga, bo za dużo będzie on, że tak powiem, ważył. Um, w, w następnym odcinku będziemy, <clears throat> że tak powiem, przesadzać, przesadzać te wszystkie moje piękne nowe rośliny, bo, bo trzeba, bo, bo trzeba o nie zadbać jakby. I trochę Wam poopowiadam o tych roślinach, co one, co, jakie one są, jakie potrzebują ziemię i tak dalej. Także zapraszam do następnego odcinka, a dzisiaj, a na dzisiaj to wszystko. Także trzymajcie się, pa!